Cześć, ja jestem Łukasz i mam przyjemność w tym roku brać udział w VEGANUARY na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym. Moje przepisy znajdziecie na pewno na fanpage'u, natomiast teraz na tym filmiku pokażę Wam, jak krok po kroku przygotować puszyste pancake'i z czekoladą i konfiturą. Zapraszam. Zacznijmy od produktów. Tak jak w przepisie mamy tutaj mąkę pszenną, ja wziąłem 1,5 kubka, cukier, jakaś 1/3, sól będzie potrzebna odrobina, kakao, proszek do pieczenia i soda oczyszczona, woda gazowana, olej rzepakowy i napój sojowy. Do dużej miski wrzucamy wszystkie suche składniki, czyli po kolei mąkę, cukier, kakao, odrobinę soli. W przepisie napisałem, że można użyć albo sody, albo proszku do pieczenia. Ja użyję sobie pół na pół odrobinę sody i odrobinę proszku do pieczenia. I wszystko mieszamy dokładnie, zanim dodamy mokre składniki. Dalej dodajemy napój sojowy, olej. Dodajemy go teraz do ciasta po to, żeby te pancake'i nie przyklejały się do rozgrzanej patelni. Woda gazowana. Woda gazowana powoduje, że uzyskują puszystość. Ponadto pamiętajcie, żeby nie robić tego w blenderze kielichowym, albo jeżeli chcecie to robić w blenderze kielichowym, to bardzo ostrożnie, bo woda gazowana po prostu eksploduje w kielichu. No i mieszamy. Ja już widzę, że moje ciasto jest odrobinę za rzadkie, także podsypuję mąką i mieszam.
Dobra. No i mamy to. W tym czasie włączyłem już patelnię, żeby się rozgrzewała. Kolejnym etapem jest smażenie pancake'ów i roztapianie czekolady. Także patelnia jest podgrzewana na małym ogniu, bez żadnego oleju, na sucho. W rondlu uzupełnionym do połowy gotujemy wodę. Tak jak napisałem w przepisie, do kąpieli wodnej potrzebujemy właśnie rondel i miskę o tej samej średnicy, no żeby właśnie móc roztopić czekoladę. Tutaj, jak zobaczycie, wrzuciłem dwa paski czekolady gorzkiej 64%. I dodajemy do tej czekolady łyżkę oleju kokosowego. Albo rzepakowego, to jakby już dowolność. Mi już zostało trochę z kubka, także dodałem rzepak. To się wszystko roztapia, bierzemy nasze ciasto. No i smażymy. Spodem łyżki można zrobić sobie ładny krąg, żeby potem je dopasować do siebie. Kiedy smażymy na patelni, można go też przykryć, wtedy szybciej się zetnie z góry. Tutaj możecie zobaczyć, jak powietrze z wody gazowanej bąbluje i robi te małe dziurki w tym pancake'u. Teraz już robimy kolejnego pancake'a, natomiast zobaczcie tutaj, jak czekolada się rozpuściła z olejem. Dzięki temu właśnie jest płynna, a nie taka grudkowata przez kakao. Także można tę czekoladę już zdjąć z ognia. No dobra, to mamy już wieżę z pancake'ów. Mnie wyszło 9 sztuk z tej masy. Także posypujemy to cukrem pudrem i polewamy czekoladą. Ostatnim elementem według naszego przepisu jest konfitura malinowa. Jeżeli macie konfiturę od babci, to weźcie taką. Jeżeli chcecie, możecie kupić w sklepie. Ja akurat w tej chwili nie mam malinowej, <laughs> także używam tej, którą mam pod ręką. Mamy konfiturę.
I gotowe. Smacznego.